Siemanko AJ, cześć.
Siema.
Mogę mieć pytanie do ciebie?
Nie ustawka. Możesz.
Bardzo mnie ciekawi to, z jakiego telefonu korzystasz na co dzień.
Dobrze, jest to iPhone 16 Pro, tak? 16 Pro, nie Max, tylko zwykły Pro.
A pamiętam, że jeszcze niedawno korzystałeś z Pro Maxa. Dlaczego zmieniłeś?
Ponieważ gabaryty tego już były jakoś nieporęczne. Ja jakby często nie mogłem jedną ręką pisać, po prostu jest dla mnie bardziej już obrotny w dłoni.
Czyli nawet jak się ma dużą dłoń, to jednak za duży ten telefon mimo wszystko.
Tak, kieszeń, wszystko gdzieś tam ma takie wymiary akuratne. Ja więcej oglądam na kompie, jeżeli już takich, nie wiem, seriale, inne rzeczy, a dużo działam, operuję w biegu, więc muszę mieć sprawność zachowaną.
Czy korzystałeś kiedyś z Androida wcześniej przed iPhone'em?
Tak, no ostatni raz tak z 2-3 lata temu, 3 lata temu było, no.
O, jaki to był telefon?
I zawsze był Android. Samsung Galaxy, seria Galaxy. Zawsze leciałem. Galaxy S10 Plus chyba.
Stwierdziłeś, że jednak jabłko.
Tak, dlatego, że rzeczywiście były tam ze względu na Instagrama i social media takie rzeczy. Później kompatybilność tego wszystkiego, jak kupisz jedno, komputer, później telefon, przesyłanie, airdropy i takie. Po prostu jak jedna seria musi być kompatybilna ze wszystkim.
Czyli zwerbowali cię do więzienia jabłkowego, do sadu.
<clears throat> Trochę tak, wiesz, teraz już do portfela mi się dobrali, ale nie żałuję, jest spoko.